Różowy, fioletowy i niebieski. Dziś impreza karnawałowa Angeli w miejscu favela. Miałem rację z tym zielonym, bo bez verde ten tort nie byłby tak wyrazisty. Jak to wygląda? Dobrze. Naprawdę fajnie. Spójrzcie na Liz. Dobrze się bawi. Wyglądasz jak indyk. Ustawię to. Masa popęka. Na tym piętrze na pewno. Ta różowa już pęka. Stroik okazał się tak ciężki, że górne piętro zaczęło pękać. Masa pęka pod wpływem ciężaru. Zanim dojedziemy, będzie źle. Można zamaskować ten szef lub zrobić nachodzące na siebie kółka. Dobry pomysł. Rozwiązaniem będzie oklejenie całego piętra. Mogę przerobić tort lub nałożyć drugą warstwę masy cukrowej. Wyciąłem małe kółka i wymyśliłem nowy wzorek. Gdyby podczas transportu pod wpływem ciężaru masa popękała jeszcze bardziej, i tak nie wyglądałoby to źle. Wyszło wspaniale. Tak, mimo tego zamieszania z kolorami. Tort jest piękny. Oddaje klimat Brazylii. Kolory są świetne. Fajnie, że ponętna tancerka przyciąga swoim bukietem z piór. Ten tort wygląda tak, jakby wybierał się na karnawał.